Dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Jestem Magda i codziennie dla Was wyciągam kartę. Dziękuję za wszystkie polubienia, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie lajki, za wszystko, po prostu za wszystko. Jest to naprawdę niesamowite, jak to się dzieje. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dzięki temu, że zostawicie komentarz, ten film trafia do coraz większej liczby osób. On jest jak gdyby zauważalny przez YouTube. Dziękuję. Z całego, z całego serca dziękuję. Za wszystkie łapki. To też taka forma wymiany energii, że ja coś daję, Wy coś bierzecie i coś dla mnie dajecie. Super. Dziękuję bardzo. Bardzo, bardzo dziękuję tej wymiany energii. To jest, wiecie, energia to jest energia i cały czas we wszystkim musi ten balans być. Ile bierzesz, tyle dajesz. Ile dajesz, tyle bierzesz. Trzeba się wszystkiego nauczyć. Trzeba się nauczyć brać, trzeba się nauczyć dawać, trzeba się nauczyć przyjmować. To wszystko jest potrzebne. Branie, dawanie, przyjmowanie, obdarowywanie. To wszystko jest potrzebne. Często ludzie mają problem z dawaniem albo z dawaniem, w sensie takim, że gdzieś coś zostawić, właśnie jakiś ślad, czy coś, że ja tu byłem, zobaczyłem, jakiś wpis do księgi, właśnie jakąś łapkę tutaj. Nie trzeba komentarza pisać, znaczy się nie trzeba, tu nic nie trzeba, ale wystarczy łapkę zostawić i to już jest takie oddanie energii. I tak samo jest, osoby mają problem z przyjmowaniem. Ja bardzo długo miałam, wiecie, problem z przyjmowaniem, bo do tego stopnia się zablokowałam, że przestałam dostawać prezenty od mojego ukochanego. Tak, to było tak, że już ojej, ja nie, ja nie, ja dziękuję, ja dziękuję, ja nie chcę, ja dziękuję. No i tak wszechświat mnie wysłuchał, że tak zablokował, że nawet kwiatki przestał przynosić, wiecie? Ale już później się odblokowało i zaczął, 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 zaczął. I tak samo zaczęłam właśnie od ludzi z zewnątrz dostawać prezenty, a tak jak zablokowałam wszystko właśnie tym takim nie, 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 ja nie potrzebuję, oj nie, naprawdę nic nie musisz, nie, nie musisz, ja nie potrzebuję. I to właśnie trzeba uważać bardzo mocno na to, co mówimy. Mało tego, kochani, Jeżeli ktoś nam za coś dziękuje, uważajcie też, co mówimy. Ta mowa nasza, to, co mówimy, to jest energia wysyłana do wszechświata. Nawet nasze myśli już są zaczątkiem czegoś, a mowa to już tak jakby przypieczętowane. I wiecie co, a jeszcze jak za tym idą te faktycznie te nasze przekonania, uczucia, no to już wszechświat to odbiera, no tak, no przecież ona nie chce. Ale powiem Wam jeszcze tak, ktoś nam podziękuje, tak? Powie dziękuję, a my, o nie ma za co, no nie ma za co, no nie ma za co. No jak nie ma za co, no to ten ktoś odbiera, no w sumie faktycznie, no nic się nie stało, nic nie zrobiła, to nie będę już później dziękować, nie? I wszechświat odbierze Twoją pracę, Twoją czynność, którą wykonałeś z całego serca, jako nie ma za co. I to właśnie trzeba, no pamiętajcie, nic nie trzeba, nic nie musimy. Te słowa u mnie muszę też jakoś tam, o muszę, widzicie? Ale w każdym bądź razie uważać, uważać, należy uważać na to, co się mówi. Nie, nic nie ma za co, już się nauczyłam. Jeżeli ktoś mi dziękuje, mówię proszę bardzo, proszę bardzo, z ogromną miłością wykonałam tą pracę, proszę bardzo. Nie mówię, nie ma za co. Albo często się zdarza, jak osoby do mnie piszą i piszą tak, no wiesz, nie chcę ci zawracać, trata tata. No i o, ja nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę ci czasu marnować. No to jak nie chcesz mi czasu marnować, to po co do mnie piszesz? To po pierwsze. Po drugie, jak nie chcesz mi zawracać trata tata, to mi nie zawracaj. To o co chodzi? Rozumiecie? Wszechświat to odbierze. Twój problem, twoje to, co ty teraz przeżywasz, odbierze jako zawracanie dupy. No już tak powiedzmy, no. No nie zakręcanie nosem, tylko zawracanie dupy. Więc jak jest coś, to jest ktoś, kto pomoże nam to rozwiązać. No tutaj widzę, że góra mi troszeczkę tak tutaj na głowę powiedziała, że ty będziesz ludziom pomagać. Kiedyś Wam opowiem, jak to się w ogóle zadziało też u mnie i co mnie spotkało w 99 roku w trakcie operacji dosyć poważnej. I ja dopiero jakiś czas temu sobie uświadomiłam, po co to wszystko było. Ale w każdym bądź razie pamiętajcie już, pamiętajcie, i nie pieniążki, i nie mówimy pieniążki. To są pieniądze, pieniądze. Pieniądz to jest energia. Kochamy pieniądz. Pomyślcie, weźcie do ręki sobie pieniądz i zamknijcie oczy i trzymając ten pieniądz, i z czym on się Wam kojarzy.
Jeżeli Wam się kojarzy z czymś pięknym, z czymś dobrym, z czymś wspaniałym, z czymś cudownym, jest wszystko okej. Ale jeżeli przemknie Wam gdzieś przez głowę myśl typu, no nie będę Was tutaj czarować, ale zobaczycie sobie, jakie myśli Wam przyjdą do głowy. Jak przyjdą Wam inne niż piękny, wspaniały, cudowny i w ogóle kocham go, to będzie trzeba nad tym popracować. Pieniądz jest piękny, wspaniały, cudowny. To jest energia. Pieniądz traktujemy jako energię. Daję i biorę. Jak płacę za coś, to przecież ja nie płacę za coś dla kogoś. Jeżeli jest to prezent, to okej, to zupełnie coś innego, ale płacę dla siebie. Idąc do sklepu, płacę dla siebie i tyle, ile daję, tyle do mnie wraca. I wiecie co, nie zastanawiamy się, naprawdę, ja już się tego nauczyłam. Na początku tego wszystkiego, ja wszystko doświadczyłam na sobie. Ja zaczynałam jako po prostu zwykły mugol. Bez czucia, bez niczego weszłam w ten świat duchowości. Ja nawet nie wiedziałam, w co ja wchodzę. Po prostu weszłam, powiedziałam, prowadźcie, prowadźcie mnie. Ktoś gdzieś szepnął komuś, to jest tak szybko wam powiem, że ja coś czuję. No jak ja coś czuję, no to się już tym zainteresowałam, co ja mogę czuć. Sekret poszedł, poszła potęga podświadomości. Oczywiście pierwsze dwie kartki. Sekretu bardzo długo nie rozumiałam, aż w końcu go zrozumiałam, o co chodzi. I pomogę też Wam zrozumieć, jak działa prawo przyciągania. Prawo przyciągania działa tak, że to mamy, co myślimy i co czujemy. Najważniejsze jest to, co czujemy. Wiecie, bo jak będzie w nas to przekonanie, że pieniądz jest tratatata, to tego nie będzie. Jak będzie przekonanie w nas, że jestem do dupy, no to taki będziesz, do dupy. Moje życie jest do dupy, to takie twoje życie będzie. Tylko nie wiem, jak sobie tam życie <laughs> można wsadzić, ale tak będzie. Życie jest piękne. Życie jest piękne. Pomimo tego, co doświadczamy, te doświadczenia wybraliśmy sobie sami. Jak to sobie uświadomimy, że my sobie to sami wybraliśmy, na przykład wybraliśmy sobie sami naukę szanowania pracy. I w tej chwili męczysz się w pracy. W każdej jednej, której się podejmiesz, zaczynasz się męczyć w pracy. To jest straszne, ja muszę chodzić do tej pracy, jak ja tej pracy nie lubię, ja chciałabym robić coś innego. A nie dostaniesz innej pracy, dopóki nie czujesz wdzięczności za to, co masz, za pokorę, za szacunek.
Wdzięczność za pracę, bo masz pracę. Pomyśl sobie, jak ci się ta praca nie podoba, to z dnia na dzień to pracę tracisz. Dzisiaj przychodzi do ciebie szef i mówi, wiesz co, musimy się pożegnać w trybie natychmiastowym, buziaki na rapa. I co? No właśnie. Wracasz do domu i tęsknisz za swoją pracą. Chyba że nos do góry, idę szukać nowej. Ale to po prostu mały procent zrobi osób. Dlaczego mały procent? Bo mały procent nie siedziałby w pracy, której nie lubi. Miałby pracę, którą lubi. To nie jest tak, że otrząśniesz piórka, co mi tam on? Nie, nie. Gdyby co mi tam on, to byś nie siedziała w tej pracy, której nie lubisz. No proste. Wiecie co, duchowość jest prosta, tylko trzeba ją zrozumieć. Ten cały wszechświat, on jest naprawdę, on jest genialnie prosty. To jest, ja już się śmieję, że to jest prawie układ zero-jedynkowy. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste. To też o tym nagram, jakie to jest naprawdę bardzo proste jest poruszanie się w wszechświecie, żeby to nasze życie wyglądało tak, jak chcemy. Tylko ja mówię, czasami te rzeczy są tak proste, że aż trudne. I to jest najciężej zrozumieć. Zobaczcie, jakie oddychanie jest proste, prawda? A jak to zrozumieć, jak to jest, że nasz organizm, on się nigdy nie zatrzymuje. Zobaczcie, nasze serce jakie jest. Ono cały czas dla nas pracuje. Wszystko dla nas cały czas pracuje, żebyśmy mogli żyć, żebyśmy mogli doświadczać. Więc nasze ciało już za to trzeba kochać. Jejku, ja tyle nagadam, a nawet kart nie tasuję. No to mamy dzisiaj. <laughs> Mamy dzisiaj czwartek, 23 już luty. Wiecie co, zawsze jak tutaj siadam i włączam kamerę, zastanawiam się, co ja powiem, co ja dzisiaj powiem, o czym ja mam dzisiaj powiedzieć. I to przychodzi do mnie taka lawina, ciach, na głowę leci i ja wam wtedy opowiadam. Tak, dzisiaj mi się udało szybciej wstać, więc film będzie troszeczkę szybciej. Co karty, co chcecie nam na dzisiaj przekazać? Co ważnego? Co ważnego? Jaką informację dla nas macie? Jaką informację dla nas macie? Co nam dacie? Co nam karty dacie? Nie wypadła dzisiaj żadna. Co nam karty dacie? Co nam karty dacie? Co nam karty dacie?
Patrzcie, pokojowe rozwiązanie. Było polepszenie, tak? Sprawy idą w dobrym kierunku i pokojowe rozwiązanie. Piękne. To jest to, co ja zawsze powtarzam. Jeżeli prosimy o coś, to prosimy zawsze z jak najdogodniejszym wynikiem, z jak najlepszym wynikiem dla mnie i dla stron, które biorą w tym udział. Zawsze. Nigdy nie myślimy tylko o sobie, tylko też o ludziach, którzy w tym wszystkim uczestniczą. Choćby nawet ci ludzie nam się nie podobali, choćby byli brzydcy, nie wiem jak, i niedobrzy, nie wiem jak dla nas, to i tak ta niedobroć to dobroć, a ta ich brzydkość to dla nas piękność. Nie oceniamy nigdy ludzi. Biorą udział w jakimś zdarzeniu w naszym życiu, pomagają nam coś przepracować. Wiecie, jak podchodzimy tak do tych faktów na sucho, to my je zupełnie inaczej przyjmujemy. Wkładajmy emocje tam, gdzie trzeba, we wdzięczność, we współczucie takie zdrowe, w empatię, tak? Tam wkładajmy swoje uczucia, a nie w złość, w nienawiść, w żal. Nie. Żal to ja mówię, to jest trucizna, którą kiedy człowiek sam pije, myśli, że zabije kogoś innego. To tak nie działa. Żal to jest trucizna, która zabija nas. No dobra, to czytamy kartę. Pokojowe rozwiązanie. Tak. To jest właśnie to, żeby się nauczyć prosić. Pomocni ludzie, pokojowe rozwiązanie. Pokojowe rozwiązanie. Wyzwanie, które przed tobą ostatnimi czasy stawały, nareszcie dobiegną końca. Konflikt zniknie i w krótkim czasie zostanie zastąpiony harmonią. Wszyscy będą podzielali poczucie spokoju, nawet jeśli część z tych osób nie do końca się z tym zgadza. Wszelkie konflikty zostaną rozstrzygnięte na Twoją korzyść. Może to oznaczać sprzeczkę z pracodawcą, zmaganie prawne, arbitrażowe załatwianie spraw oraz konflikty z rodziną i przyjaciółmi. Bądź skłonny do przebaczenia i wykazania zrozumienia w stosunku do tych, którzy byli w błędzie. Pozwól, aby zapanował spokój, jednocześnie będąc łaskawym i pozwalając innym zachować godność. To też jest bardzo ważne. To też jest bardzo ważne, takie pokazywanie komuś. No, jak gdyby, jak udowodni się racja, chociaż każdy ma swoją rację, ale jak udowodni się racja, udowodni się coś, o czym my byliśmy przekonani, ktoś, kto się z nami nie zgadzał, to przyjmijmy to tak, wiecie, nie z taką, ha, wygrałam, tylko super, dziękuję, że okazało się, że ja mam rację. Wiecie co, ta pokora to jest taki Wszechświat jest zamknięty na kilka zamków. Dostępność wszechświata, obfitość wszechświata. Zamknięty jest naprawdę na kilka zamków. I każdy zamek to jest takie, każde nasze nauczenie się pokory, miłości, współczucia, takich pozytywnych. I to są zamki do wszechświata, to są klucze do wszechświata, żeby sobie te drzwi na to wszystko otworzyć. Zobaczcie, nawet będąc w związku, który się nie układa, ten związek też można pokojowo rozwiązać. Najpierw trzeba zobaczyć, dlaczego ja jestem w takim związku. Dlaczego? Bo to są takie sprawy najbardziej przyziemne, wiecie, dlatego ja o nich tak mówię. I często też mówię na przykładach, bo ludzki umysł lepiej to rozumie. Ale będąc w związku, który się nie układa, tak? Który już dawno jest na dobrą sprawę do widzenia poszedł i tam się już nic nie zadzieje. I teraz warto usiąść i pomyśleć, dlaczego mam ten związek? Czego ten mężczyzna, czego ta kobieta ma mnie nauczyć? Co ma mi pokazać? Czasami jest tak, że najbliższe osoby pokazują nam, że mamy się nauczyć szanować własnych granic, nie pozwalać przekraczać osobom. Mamy nauczyć się, że to, co ja kocham, mamy się nauczyć siebie, mamy się nauczyć szacunku do siebie. Często nam najbliższe osoby to pokazują. Nie nauczysz się szacunku, dając się obrażać, dając się poniżać. Nie nauczysz się do siebie szacunku. Ale jak pięknie za to podziękujesz. Ja już wiem, ja już zrozumiałam. Od teraz będę szanować siebie i tobie mówię stop. Ja też wiem, dziewczyny, że się łatwo mówi i chłopaki. Wiem, że się łatwo mówi. Bardzo dużo w życiu udało mi się doświadczyć. Bardzo dużo. Bardzo, uwierzcie mi, bardzo. I dzięki temu, że podoświadczałam, teraz widzę, po co to się wszystko działo, ale dzięki temu, co doświadczyłam, dzięki temu teraz łatwiej pomaga mi się innym osobom. Bo czasami potrafię wcielić się w to, co ktoś czuje, może nie do końca, ale mniej więcej wiem, jak te uczucia wyglądały. Ale no dobrze, idzie pokojowe rozwiązanie. Było polepszenie. Było wczoraj... Oj, co tam wczoraj było? Widzicie? To polepszenie mi tak zostało w głowie. Ale wczoraj też tam było coś, rozwiązanie. Tutaj dzisiaj pozytywne rozwiązanie, a wczoraj coś tam było. A mało tego, patrzcie. Biorę kartę A następną kartą, która była pod tym, jest sytuacja się polepszy. Widzicie? Pięknie, więc coś idzie, coś dzieje się na rzeczy, coś dzieje się na rzeczy, moi drodzy. No dobrze, dziękuję za wszystkie komentarze, dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję, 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 dziękuję. Takie nawet, takie serduszka, ja też staram się odpisać Wam tylko, że widzę, że czytam. Naprawdę staram się przeczytać wszystkie komentarze, przynajmniej te bieżące. Gdzieś, jeżeli są daleko, ja nie zawsze je wyłapię. Dziękuję. Z całego, z całego serca dziękuję. Ale kochani, to teraz uważamy, co myślimy, tak? Nie mówimy nie ma za co. Nie mówimy pieniążki. I co jeszcze nie mówimy? Dużo rzeczy nie mówimy. O, i nie zawracam. Wiesz, nie zawracam ci dupy. No nie, nie zawracam. Dobrze? Zwracamy na to uwagę. Czujemy wdzięczność za to, co widzimy, za to, co słyszymy, za to, co dotykamy. Pomyślmy sobie, wiecie co, można sobie też takie zrobić ćwiczenie. Oj, będzie dzisiaj długo. Można sobie zrobić dzisiaj takie ćwiczenie, że dziękujcie dzisiaj za wzrok. Dziękujcie za to, że widzicie, za to, że widzicie doniczkę, za to, że widzicie jakąś figurkę, za to, że widzicie ścianę. Dziękujcie, po prostu podziękujcie za ten wzrok i zobaczcie, co on wam daje, ile wy widzicie. A pomyślcie sobie tak, jak dzisiaj byłby ostatni dzień, gdzie to, co zobaczycie, jutro zniknie. Jutro się budzicie i to, co widzieliście dzisiaj, już tego nie ma. Więc dziękujemy za wszystko, co mamy. Pomyślcie sobie, dzisiaj widzicie ścianę, jutro tej ściany nie ma. Zostajemy w przestrzeni, w próżni. Kochajmy to, co mamy. Kochajmy to, czym się otaczamy. Wyjdziecie na zewnątrz i zobaczcie, jak tam jest pięknie. Buziaki. Ściskam, pozdrawiam, ale dzisiaj się nagadałam. Nie, faktycznie trzeba coś nagrać, usiąść. Całuję i przytulam. Pięknego, cudownego, pełnego wdzięczności dnia. Wam i sobie życzę. Buziaki, Magda.